Witam Cię w kolejnym odcinku programu Depilacja woskiem bez tajemnic. I dzisiaj opowiem Ci, jakie rodzaje bikini wykonujemy w Time for Wax, czym się one różnią i jak one się nazywają. Na rynku istnieje duże zamieszanie, jeśli chodzi o nazewnictwo poszczególnych rodzajów bikini. Wiele miejsc nazywa to w swój indywidualny sposób i tak naprawdę klientka na koniec dnia nie wie, co w danym salonie oznacza jedna nazwa, czego się może spodziewać, co to jest za rodzaj bikini. Dlatego postanowiłam opowiedzieć Wam, jakie nazewnictwo bikini jest najbardziej popularne i takie, które my stosujemy w Time for Wax. W Time for Wax mamy trzy rodzaje bikini. Bikini klasyczne lub bikini regularne. Jest to bikini, y, y, które depilujemy do linii majtek. Bikini francuskie, czyli French. Jest to bikini y, głębsze, y, zostawiamy tylko pasek włosów przez całą długość bikini. Natomiast bikini brazylijskie, które wykonujemy, jest to depilacja całościowa, na gładko z tyłu i z przodu. I często depilacja brazylijska jest nazywana depilacją Hollywood w Stanach. Aż siedemdziesiąt procent wykonywanych depilacji y, intymnych jest to bikini brazylijskie. Specjalizujemy się w tej usłudze i to jest bardzo istotne. Jeżeli wybierasz się na depilację bikini, czy to jest bikini regularne, czy to jest bikini French, czy to jest bikini brazylijskie, warto, żebyś sprawdziła, jak jest ono wykonywane. Absolutnie nie idź do miejsca, gdzie bikini kosmetyczka chce depilować Ci rolką. Jeżeli chcesz wykonać taką depilację, to zapytaj zawsze, czy osoba, która będzie wykonywała taką depilację, potrafi to wykonać, robiła taką depilację i wie, jak się do tego zabrać. Pamiętaj, że efektywnie i skutecznie wykonamy depilację woskiem bikini, jeżeli masz odpowiednią długość włosa. Optymalnie to jest około jednego centymetra. Pamiętaj również o tym, żeby się odpowiednio przygotować i przestrzegaj zasad, które, o których mówiłam, czego nie wolno robić przed depilacją, czyli nie korzystaj z solarium ani z sauny. Nazwa bikini brazylijskie pochodzi z Brazylii i zapewniam Was, że zakochało się już tysiące Polek w, w tego rodzaju depilacji.